Dzień dobry, witam was ja, Noobek jeden dwa trzy, Dilcik z wami, Noobka oglądamy. Dzisiaj jestem na galowo. Chciałbym oficjalnie zakończyć zakończenie wojny. Tak, zakończyć zakończenie wojny. Tak. I chciałbym... O kurczaki, się robi niebezpiecznie ogólnie, ale dobra. E, patrzcie, co trzymam w ręce. Dlaczego to trzymam? Ponieważ chciałbym ja, Noobek, przeprosić Pojana i w ogóle. Yy, bo Panion już jest przeproszony. Elo, elo, więc no. Yy, I chciałbym jeszcze tylko powiedzieć, że zostawcie lajka, suba i kolejny odcinek na czternaście lajków. Dacie radę? czternaście lajków? No, to będzie wtedy nowy. Yy, I pójdziemy sobie teraz do Pojana, zobaczycie, co chcę zrobić. Noobek na galowo dzisiaj. <laughs> Nie mogę, naprawdę, to jest super. Mm, dobra, zrobimy taką, taki myk. Myk taki, że mi się na przykład podobaje, podobaje, podoba mi się mój pomysł na przykład, nie wiem jak wam. Yy, Pojanowi też musi się spodobać. Yy, zróbmy tak, okej. I o, zróbmy tak. I myślicie, że teraz, co ty robisz, Noobek? Niszczysz coś? Nie, nie niszczę, absolutnie. Robię, kurczę, zrobię wielki, naprawdę taki wielki napis Pojan. To. Pojan, tak, napis Pojan zrobię, taki wielki, na przeprosiny i na zgodę ogólnie. Więc no, wy, dobrze napisałem, wy, o, zrobię o, au, dobra, woj, woj, o, a może zrobię woj, <laughs> nie no, Wojan napisem, żeby poczuł się, yy, żeby przyjął przeprosiny. Czekaj, dobrze pisem, bo ja dawno nie byłem w szkole, w przedszkolu w ogóle. Wo... Wojan. Aha, tak o, dobra, zrobię to tak, mam taki pomysł. O, o tak, dobra, dobry mam plan, co nie, widzowie? Woj. Aha, super wychodzi, się cieszę naprawdę, się cieszę. I damy mu jeszcze diaksy, żeby ten miał, bo lubi. Dobra, tak o. Pamiętajcie, że zostawcie lajka, bo ja, y, oj, bo ja ogólnie nie chcę już wojny i przepraszam, że tak zrobiłem, no naprawdę, chciałem tylko mieć przyjaciół i no, no. Co ja pisałem? Wojo? Co ja napisałem? Czekaj, Noobek musi sprawdzić, co Noobek napisał. Wojo... O Boże, jak to wygląda. <laughs> Przepraszam, już poprawiam, robię A i N. Wojań. Wojań. Dobra, woja.
Dobra. Oj, źle to zrobiłem. Kurczaki, yy, noobek przepraszam, nie ma doświadczenia jeszcze. Przepraszam. Dobra, robimy to tak. Na, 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 na. Mogę to niszczyć. Na, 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 na. Na, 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 na. Ale łatwo to będzie poprawić. Na Any. Bo ja. E, I zrobimy tak, o. Jak to się buduje? O, tak. Dobra. O, wojan. O, dobra. Zrobimy tak. A! O kurczaki, już mam mało H P, mam mało H P, widzicie? Widzicie? Wojany. Dobra, wojany. E, jak to zrobić? O, zrobię tak. E. O, mam pomysł, jak to zrobić już. Patrz, patrz. Tak, tak. Tak. Wojan. Dobra, mamy pojan. Wojan. Ha, zrobione, widzowie, dobra. I czekaj, żeby nie... Pół serduszka! Normalnie cadelsko. Dobra, żyję, sorry. Dobra, mm. Idę tak, o, zobaczę, co ci wysłał, mam nadzieję, że tak. Noobek w garniturze, przepraszam się, o, Wojan, <laughs> ale super! Zostaw lajka i subskrybuj noobka po więcej. Like, subscribe. Widzowie, czy to jest na pewno już wszystko dobrze? Ja już chciałem nic już nie robić, ale wydaje mi się, że możemy jeszcze pomóc Wojanowi. Bo ogólnie to Wojan... Mm, kurcaki, no. Nie gadaj! Że w więzieniu! Co ja teraz zrobię? Kurcaki! Noobek został zakuty na śmierć. Oh no! Kurde! Ja nie mogę, no po co klikałem w te łóżko? Czekaj, da się rozwalić te drzwi? Ja nie mogę, póki nikt nie widzi. Ja cię kręcę, no! Ja nie mogę, dobrze, że tu nikogo nie ma na policji, bo jakby pojazd była, bo jakbym... Nie, nie, nawet nie chce mi się wyobrażać tego. Dobra, zniszczę. Przepraszam, ale się wkopałem. Ja nie mogę. Dobra, już niszczę się, ale długo. Przecież jakby tutaj był policjant, to bym dostał w cymbał. I patrz, dostałem te drzwi. Nie wiedziałem, noobek. Dobra, elo. O, elo, elo. W policji normalnie wylądowałem. Jak coś, to nie jestem, widzowie, ten yy, skazany na policji, tylko po prostu się tutaj miałem ten, odrodziłem się. <laughs> Pojan, jak to widzisz, to sorry. Ale naprawiłem, dobra. Mm, no by się nie dowiedział, nie piszcie nic. Chciałem jeszcze u Wojana w domu coś porobić i po, pomóc tego.
Psia ogarnąć, o, psia ogarnąć, ale tam widzę, że nie było psia. To chciałem trochę mu w magazynie porobić porządków, bo Pojan ostatnio to... O, jak ładnie to wygląda, Pojan! Yeah, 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 yeah. Ja mógłbym jeszcze noobek dać na górę... A, moje itemki, no tak. Ja mógłbym jeszcze dać ten, moje, jak to się mówi? I po, znaczy pochodnie na górze dać. Kulcaki, te drzwi, taka technologia. O, Klosalt! Klosalt, chodź! Klosalt, muszę cię przesunąć do twojej budki. Noobek elegant dzisiaj ci pomaga. Nie, nie wpadaj tutaj. Dobra. Dawaj, chodź, Klosaldzie. O, ty ciężki jak diabli. Ja nie mogę. Żeś to pięćdziesiąt kilo Klosalt waży. Jak coś to nie, to żeby Pojan nie myślał, że się znęcam czy coś, jak właśnie go nie może będzie mógł znaleźć. Ale... No kulcaki, no. No kulcaki, no. No ty Klosaldzie, dziaduszku, ty mały, ty. No. Ja... Przeprosinowy dzisiaj odcinek w ogóle, więc no widzowie. Ale czekaj, bo tu Klosalt naprawdę tutaj... Nie wiem, za co się. Gruby ten pies Pojana, dobra, ale no wszystko, no, no nie no, spoko, niech sobie je. O, tu są jakieś pierdoły, to na przykład. Tu jest pierdoła, tu jest pierdoła, nie wiadomo co to. Widzowie, widzicie? Do tego Janiubek, o! No i od razu lepiej, wiadomo o co chodzi. Ale nie no, bo nie... <gasps> Diamanty, dam mu skrzynkę z diamantami, dobra. Bo patrz, ta skrzynka jest pusta, a praktycznie wiecie. Nie, dobra, bo, bo, bo to zajmuje miejsce, widzowie. Tą skrzynkę damy tam. Bo, o kurczaki, ile itemków, nie? Dobra, niech będzie. Sorry, Pojan, mam nadzieję, się nie poblazisz. Ustawmy mu, o, tak o mu ustawmy. Dobra, wszystko calne, potem, o nie, potem tak o. Dobra, tutaj będzie piaskowate rzeczy będą. Piasek mamy nawet, dobra. Ale ładnie w sumie ułożyłem, dobra, tu będzie tak. No bardzo mi się podoba mi się. Wszystko? No jeszcze to. O kurczę, co to jest? Karta wejściowa i Heloblinę. O no, o no, no, nie chcę. Nie, nie, no, no, no. Nie chcę, nie chcę tego patrzeć. Nie widziałem tego, sorry. Tu jeszcze rzeczy są. Boże, ile ten Pojan ma syfu. Normalnie. Ja nie mogę. Pełno syfu, naprawdę. Pełno syfu. Powinienem mu zrobić jakieś porządki, widzowie. No ale, no to w sumie robię, nie? W sumie robię porządki, dobra. Tu też to ogarniemy. Więc zrzucimy tą skrzynkę ze środku pokoja, co nie? I kifol weźmiemy i to ogarniemy. O pa, ile tego jest tutaj! A to w ogóle z tego chyba. Oj, kurczaki. To w ogóle chyba z mulu została ten, czerwone ten. Kurde no! Ja jakiś jestem, nie wiem. Czego tak robię? Nie chciałem tak. Czekaj, muszę to zniszczyć. No jak to wygląda, solka. Dobra, zrobię tak, tak. I potem napiszę tabliczkę, że Pojan nie musi się martwić, nie? Że tutaj noobek żyje i wszystko robi. <laughs> Noobek żyje. Dziwne, żeby nie żył. Dobra, mamy tak tutaj. O! Czerwony weź! Dobra.
Na, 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 na. A! No dlaczego noobek tak robię? Nie wiem. Dobra, dobra, dobra. Wszystko, dobra, wszystko stawiamy. Chciałem ładnie pogadać, ale dobra. Tu czerwone jest same, to dobra. Złoty hełm! Złoty! Gdzie jest tu? Dobra. Ez, moje. Ale normalnie. Dobra, yy, teraz tak. Pytanie. Dobra, zrobię tutaj pauzę. Jak wziąć kifol? Um, nie zrobiłem pauzy. To wyciąć to. Nie umiem ciąć. Yy, widzowie, widzowie ten. Yy, ale nie mam kifola. O, tu mamy. O, jest kifol. Patrz, mam tutaj. Dobra, dobra. Nic nie było. Patrzcie, o. La, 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 la. La, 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 la. Pięknie. O, ja mam pomysł. Zaklejmy to po prostu. O, tutaj tak o. Dobra, niespodzianka od noobka. Niespodzianka na przyjaźń i na koniec złości już. I tego już nie chcę widzieć. O, na koniec złości. Niespodzianka. Na koniec miłości będzie nam wszystkim za dużo. Bo wszyscy będziemy się kochać. Tak. Lubimy. Lubimy po prostu być spoko na Wojanowicach. A tu w sumie był dit. Co ma dit? A nie, bo był ten dirt, ten taki, wiecie, zalośnięty dirt. Nie może tak być. O, to jest dobra, tu będzie tajna skrzynka ogólnie. O, tu tajna skrzynka. Napiszemy, że tutaj sobie zrób tajną skrzynkę. Tu se zrób tajną skrzynkę. O, tu o, dobra. Patrz, mamy? Mamy. Je, o, dilcik, sorry, dilta zabier. <laughs> Nie, no dobra, oddam tego dilta. Tam wtedy zabrałem, no ale dobra, sorry. Już nic nie będzie. Dobra, tu sobie zrób tajną skrzynkę. Tu zrobimy, żeby zrobił sobie tajne drzwi, napiszemy mu, o. Tu sobie zrób tajne przejście, dobra. Tu se zrób tajne przejście. Przejście, dobra. Y, tutaj ta, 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 ta. Ja bym ogólnie tutaj też zrobił sobie tutaj, o, coś może. O! O, ja wiem! Ja wiem, naprawdę wiem. Patrz, tu zrobimy... Mm, może mu zasiejemy, o, zasiejemy mu tę farmę taką malutką. Wiecie, o co chodzi? I na przykład dynia nie. Na przykład, o, nie, kartofli też nie.
Nie wiem co... Yy, o, nasionka, dobra. I tu były te mokity. Moki... Mokity. Mo, moki... Motyki. Dobra. Ma... Panion set na selwa! Panion set na selwa! Dobra, elo, elo. Siema panion, siema panion, siema panion. Siema, siema, siema panion. Napisał siemka. Siemane, robię prezent dla Wojana. O, napisałem. Dobra, pa, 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 la, pa, pa. Wodę! Chcę wodę. La, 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 la. Ale ty miły nupcio. <laughs> Za tą akcję z wojny. Pamiętasz? Dobra, napisałem tak. Ta, ta, ta. Sorry. Dobra, pa, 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 pa. Na, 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 na. O, jest git, jest git, dobrze jest. Zrobimy Pojaniowi tak. O. Tu będzie woda w środku pływać, nie? Dobrze, widzowie, to jest? Ja bym, ja bym się ucieszył. Będzie mieć swój własny. Yy, ta, ta, ta. Co napisał panion? Haha, a ile zajmie ci ten piękny prezent, Nubcio? Może nagramy razem jak... Oky stary, daj mi jeszcze dziesięć godzin. E, minut, minut, sorry, minut. Dobra, pa, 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 pa. O, napiszę, masz wodę, potrzebuję. O, napisałem dwa razy. Dobra, mam, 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 mam. Może mi da wodę. Ma, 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 ma. Masz ocenka ob... Ocen... Ocena obok noob. Co? Nie wiem, o co mu chodzi. Dobra. Na, na, na. Na, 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 na. Na Pojana prezent sobie. Dobra. Pa, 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 pa. Nie ma... Jak wziąć wodę w ręce? Co wiem, nie wiem. Dobra. To tylko ogarnę szybko tą wodę i... I... Nie ma wody, no. Potrzebuję wody. Panioń. O, wiadro z rodzynką. <laughs> Dobra, weźmiemy wiadro z rodzynką. Rodzynką. <laughs> A, dodałem, dostałem hita. Dostałem hita, pomocy. Lol, widzieliście? O, napiszemy... Yy, tu, tu będzie farma. O, na, nie, bo na, au, rozdymka tu bije mnie. Dobra, napiszę farma Pojana. Dobra.
O, napisem farma Pojania. Yy, tylko trzeba jeszcze znaleźć tabliczki i będzie gicik wtedy, widzowie. Jest, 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 gites. Dobrze. Wejdźmy sobie tutaj na, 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 na. O, tabliczki mamy. Dobra, mamy. O, zrobimy jeszcze to i tu, no stos ogólnie. Stos, a tu zrobimy wejście takie, żeby sobie zrobił, yy, o. Tu, żeby sobie zrobił wejście. Drzwi sobie daj zabezpieczające napisem. Drzwi zabezpieczające napisem, żeby sobie zrobił. Tu zrób wej drzwi, drzwi zabezpieczone. Dobra. <clears throat> Farma Wojana. Wojana. Dobra. Mm. Dzisiaj jest ten dzień, kiedy zrobiłem, co trzeba było. Za te wszystkie złe rzeczy. <laughs> O, dobra, to taki dla, dla niego. Na te wszystkie złe rzeczy. Trochę tutaj po, podpowiadałem, co można porobić. Nie, zrobić jeszcze w domu. O, no dobra. Pozdro od tajnego kolegi. Nie, noobek, wiecie, o co chodzi? Noobek. Ha, dobra widzowie, to by było na tyle. Zostawiam jeszcze daksy. O, w skrzynce zostawię mu daksy. I to by było, widzowie, na tyle. Prezent. Dziękuję, zostawcie lajka, dzięki i napis Pojan. Jest, jest.